Hej, z tej strony Kyuu, a to jest Kuchnia Kyuu. Albo moja kuchnia, albo Kyuu Gotuje. Da, pozytywni, drodzy wspierający, chcieliście, żebym coś ugotował śmiesznego albo nieśmiesznego, więc coś spróbujemy zrobić. Od razu zastrzegam sobie prawo do tego, że będę śmiesznie robił albo brzydko, albo coś, bo ja nie jestem kucharzem i umiem tylko parę rzeczy, nie koksałem za bardzo cookingu, więc zobaczymy, co mi dzisiaj wyjdzie. Eee, zrobimy dzisiaj sobie omlet taki tradycyjny bardziej. Znaczy tradycyjny, dla mnie to jest tradycyjny, może dla was jest jakiś dziwny. Potem zrobimy sobie kingpinowski omlet, może mi wyjdzie, kto wie, zobaczymy. Ale dobra, najpierw lecimy. Czego potrzebujemy? Pierwszy omlet tradycyjny będzie dla Chibi. Eee, potrzebujemy jajek, w przypadku Chibi będą to trzy jajka. Eee, do tego jeszcze Chibi sobie życzyła cebulkę i szyneczkę. Szyneczkę specjalnie kupiliśmy z takiej oto firmy. E, okazało się, że w szynce, jak teraz przed chwilą sprawdzałem sobie, przygotowywałem szynkę, no to się okazało, że w tej szynce są takie malutkie fragmenciki czegoś niebieskiego. Z doświadczenia wiem, że to pewnie chodzi o to, że tam coś tam się tego szmeges e, niechcący, albo chcący, kto wie, e, się wjebało w szynkę, w mięso e, na produkcji tego, więc wiecie, jakbyśmy byli mega Żydami i tak dalej, no to odkroiłbym ten kawałek i wywalił, tylko że to było w większości plastrów. Nie wiadomo, co tam jeszcze mogło tego szmeges, więc cała szynka poszła do wyjebania. Eee, także szynki nie będzie. Będzie cebula, będzie pół cebuli. Jak ktoś jest, jak ktoś jest bardzo mocnym patriotą i czuje się takim, wiecie, z krwi i kości w stu procentach Polakiem, to może wkroić całą cebulę nawet. Nie ma sprawy, nie oceniam. Eee, do tego jeszcze szczypior, bo szczypior to jest taki nieskazitelny aromat, idealny dla właśnie jajecznicy czy omletu. No i, i oczywiście masełko i w sumie to tyle, tak mi się wydaje. Ewentualnie czasami jeszcze dorzucam, wybaczcie, że będę tutaj przesuwał, e, dorzucam czasami jakieś mleko albo jogurt albo coś, ale widzę, że aktualnie to za bardzo nie mamy, więc nie będzie. Będziemy sobie kroić cebulę. Nie, nie pamiętam, czy umiem kroić cebulę w ten sposób. Nie wiem, czy, czy to jest dobre. Tak, tak czasem, czasem oglądam różne jakieś pierdoły i widzę, jak różnie oni to tną. I, i zawsze widzę jakiś dziwny, inny sposób. Tu widziałem, że jeszcze coś takiego robią fajnie, żeby potem wyszły jeszcze mniejsze kawałeczki. Dobra. I teraz sobie tutaj tniemy.
No i okej. No i mamy tutaj, proszę bardzo. Jest w kosteczkę ładnie zrobione. Easy peasy. Mamy cebulkę, tak? Zajebiście. Tutaj, żeby sobie... Mamy taki duży szczypior, kurwa. Średnio lubię taki duży. Ja lubię taki malutki, mini, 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 wiecie. Wiecie jak to jest. Ale dobra, w kogoś to pokroimy. Na szczęście nie ja to będę jadł. Postaram się zrobić jak najmniejsze te kawałeczki. Dobra, tyle styka, bo tak jak mówię, to ma być aromat szczypioru, a nie danie szczypiorowe. Okej. To to mamy ten zrobione. I teraz chodźmy na bok. Mamy miseczkę. I teraz wam pokażę fajny bajer, zobaczcie, jak się wbija jajko jedną ręką. Uwaga. Tada! Easy. Kurwa. Ja pierdolę, trochę mi tu wpadło skorupek. Kurwa. Dobra, nie, nie, a, to się... Pierwsze jajco, drugie jajco i trzecie jajco. Dorzucamy tutaj szczyptę soli i teraz ubijamy. Dobra, jak mamy zrobione, <clears throat> to teraz możemy tutaj przestawić sobie nasze paczenie. Rozgrzewamy sobie oczywiście patelnię. Eee, I co? I oczywiście na masełku. Oczywiście da się to też robić, da się robić omlet na oleju albo o, na oliwie e, z oliwek, ale to jest takie, wydaje mi się, nie wiem. Może niektórzy mają do tego sentyment, ale ja zawsze powtarzam, że no fucking way. Zawsze się robi na masełku. Pyszne, dobre masełko, kurde. Oczywiście jak ktoś chce, to może wrzucać pieprz od razu też, razem z solą do jajek, ale często też widzę opinię, że nie pieprz, pieprz ostatni, bo pieprz się na początku przypala i potem jest taki gorzkawy, niedobry smaczek, to, to nie, nie, lepiej nie. Ale innych widzę, którzy też wymiatają w cooking i mówią, że pss, wyjebane jajca. Także może coś w tym jest, ale nie aż tak mocno, żeby popsuć wam całą potrawę. Więc jak chcecie mieć to z głowy, to wrzućcie tam od razu pieprz, albo też inne przyprawy, jeśli chcecie. Ja na przykład czasami też lubię używać tutaj garlic chopped, taki suszony. E, no bo gargulec to jest, kurde, wiecie. Nie ten z Dragon Balla. E, czosnek to jest, kurde, życie. Proszę bardzo. Ta patelnia trochę za ciepła, bo zaczyna aż, aż tak mocno pryskać. Tego nie chcemy za bardzo. Chcemy sobie ogrzać to wszystko, ale bez przesady, żeby tak nie pryskało ostro, nie?
Dobra. Cebulkę. Nie wiem, czy też tak macie, ale zawsze jak czuję smażoną cebulę, to wiem, że coś się dzieje. W sensie chodzi mi o zapach. Ten zapach cebuli jest taki, kurwa, nie wiem. Nie wiem, czy to moja polskość jeszcze ze mnie wypływa, czy co, ale delikatnie sobie ją zeszklimy. Się nie chcemy jakoś mocno przypalać. No chyba, że ktoś coś, chyba, że ktoś tak lubi, nie? To, to wtedy jak najbardziej możecie, ale, ale dla chibi zrobimy taką fajną, szklistą, kryształową wręcz. No i pozytywnie co tam słychać? Teraz macie czas na to, żeby na przykład komentarz sobie przygotować wstępnie, na przykład napisać, e, jak wy robicie omlet, albo coś w tym stylu. Zapraszam. Możecie też zostawić łapkę w górę, jeśli dajecie mi kredyt zaufania i wierzycie, że cały ten odcinek będzie zarąbisty. No i co? Lecimy dalej, tak? Dobra, cebulka jest trochę już zeszklona ładnie, więc teraz tak. Teraz sobie te jajca nasze wlejemy tutaj. Troszkę zmniejszę ogień, żeby tutaj się za szybko rzeczy nie działy. I teraz wrzucamy sobie <clears throat> jajca, proszę bardzo. Okej. I teraz tak, wszystko ładnie jeszcze sobie pomieszamy tutaj. Tak, żeby ta cebula, powiedzmy, była taka równomiernie zrobiona. Dobra. Okej. Wszystkie te dziurki trzeba tutaj zalać ładnie tym jajkiem. No i dobra. Widziałem, że inaczej też robią. Na różne sposoby jakieś. Ja mam taki mieszany sposób strasznie. Bo jedni to po prostu zalewają to jajcem i mają wyjebane na resztę. I na małym ogniu sobie to na przykład smażą z dziesięć minut. Potem to obracają, albo coś w tym stylu. I to jest takie zrobione na lenia strasznie. Teraz możemy jeszcze szczypiorek dodać. Czasami się też dodaje szczypiorek na sam koniec. Bardziej jako taki, wiecie, topping ozdobny, albo coś w tym stylu. Ale okej. No i co? I teraz tak, specjalnie z dedykacją dla Aleksji, bo Aleksja mówiła, że nie umie w omlety. Możemy robić taki bajer, że tak jak mówię, na leniwego przykrywamy miską na najmniejszym ogniu sobie ten, ten omlet. I on sobie sam dochodzi z dwóch stron, bo te ciepło powietrze się zbiera pod, tą, pod przykryciem. I się z dołu robi, i się z góry robi, i pyk, pięknie tam po dziesięciu czy iluś minutach. Wiadomo, należy pilnować, bo to zależy od, od wszystkiego. <laughs> e, I po iluś tam minutach mamy zrobione z góry i z dołu. E, ten omlecik, tak?
To z-, spróbuję tam ogarnąć, żeby on tam pod spodem nie był zbyt szalony. Cała mokrość podczas smażenia cebulki troszkę wyparowała. Ja tam mogłem trochę masła więcej dodać, zanim wlałem jajka, żeby ten omlet był taki, wiecie. Dobra, jest. Na leniwca leniwego. Pyk, przykrywamy i czekamy sobie parę minut. I czekamy. Ja jeszcze mówiłem Aleksia kiedyś na streamie, że jeszcze jest taki fajny bajer, że sobie można przykładać, bo wiadomo, profesjonaliści potrafią tą patelnią zrobić i wtedy ten omlet robi kickflipa, się układa na drugiej stronie i se smażymy drugą stronę. I jak jesteś pro, to oczywiście możesz takie coś robić, ale ja tak nie umiem, ty pewnie też tak nie umiesz, więc możemy zrobić jeszcze taki fajny bajer przy użyciu talerza. Przy użyciu talerza. Ja to zaraz pokażę już na gotowym omlecie, tak tylko, żebyście ten... Ale czym się różni ten sposób na leniwca od tego? Tędy chyba szybciej, w sensie tym z tym talerzem, bo tutaj musimy poczekać, aż on się fajnie powolutku całą, cały zrobi pod przykryciem i góra i dół. A w tamtym przypadku możemy go trochę szybciej podpiec i wtedy dół jest fajnie już przypieczony, a góra jeszcze nie. I wtedy robimy taki bajer, że wtedy jeszcze nie wrzucamy e, szczypiorka, bo on wtedy wyleci w pizdu. Tylko szczypiorek ewentualnie na sam koniec możemy wrzucić. Ewentualnie na samym początku, żeby on się już wcementował w jajka, żeby on nie wypadał. Bo jak będziemy go przerzucać, to on będzie leciał w pizdu. Także no, tak myślę. Dobra, zobaczmy jak tam jajca. No i jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Oczywiście ja sobie to poruszam tym omlecikiem ładnie. Ładnie się posuwa, żeby tam nie przywal przypadkiem, ale myślę, że będzie alright. Jak tam omlet? To omlecik całkiem fajny, bardzo fajnie to wygląda. Tylko że Chibi lubi taki bardziej, wiecie, już taki, który dawno doszedł, więc jeszcze go podsmażymy. Jak dla mnie to ja bym mógł już wyciągać śmiało ten omlet. Jak dla mnie jest spoko, ale, ale jeszcze chwilkę poczekamy. Dobra, myślę, że omlet zrobiony. Wyłączamy sobie fire. Bierzemy sobie tą pokrywę. Na razie odstawiamy. I teraz tak, mamy omlecik. I teraz tak. Sposób, Aleksia, proszę bardzo, pokazuję Ci. Mam nadzieję, że się nie wypierdzielę z tym, bo będzie siara. A więc tak, jak to co teraz zrobiłem, to jest na leniwca, tak jak mówię. A jak chcemy szybciej, no to wiadomo, szybciej robimy spód, e, ten dół i potem robimy taki bajer, pyk.
I pyk. I mamy tosta, tak? Potem sobie zsuwamy tutaj. I, i znowu robimy od drugiej strony, prawda? Tadam! I tak się robi właśnie tosta. Także Aleksia, to jest easy peasy. Możesz teraz Asi albo komuś rodzinie tam robić e, fajne tościki. Dobra, mamy tutaj z góry. Będziemy robić, serwować chibi. Takiego omlecika zajebistego, dojebanego. No, no patrzcie Państwo sami. Jacie, jacie. Jakie to jest piękne. Taki piękny omlecik, no, no coś pięknego, prawda? Coś pięknego, proszę Państwa. Dobra, idę zanieść chibi, dam wam potem znać, czy jej smakowało, czy nie. Oczywiście na sam koniec możemy jeszcze dorzucić tą szczyptę pieprzu. Oczywiście też niedużo, bo akurat w przypadku chibi to nie jest jakieś obowiązkowe. Ja też jakoś super nie przypadam za pieprzem do jajek. Ale taką delikatną szczyptę, tak tylko żeby sobie posypać tak. Żeby czasami było czuć ten aromacik taki dodatkowy. No i to tyle. Dobra, czyli powiedziała, że to jest mega pyszne żarło, więc przechodzimy do kolejnego. Kolejne żarło, kolejny e, posiłek z jajek również, będzie to kingpiński omlet, ja to tak nazywam. A mówi się na to chyba francuski albo jakiś taki inny. Wiecie, chodzi o takiego zawijasa, tylko że on musi być taki fajny, puszysty. Dzisiaj nie będzie puszysty, bo nie mam niczego takiego mlecznego, kremowego, fajnego, co mógłbym dodać niestety. No więc tak, co, rozpoczynamy. Rozpoczynamy tradycyjnie od dodania masełka. Proszę bardzo. Możliwe, że trochę za dużo dałem, ale co z tego? Tutaj się masełko i tak dorzuca do tego. Jajka bez masła to jest straszny grzech po prostu, bo nie wiem, no na oleju jadłem czasami, robiłem kiedyś też na oliwie i tak dalej, ale to nie jest to samo. Masełko to jest masełko jednak. Masełko to jest masełko, no come on. Come on, guys. I tutaj będziemy potrzebowali dual wielding, czyli coś na przykład w tym stylu. Dual wielding. A przynajmniej ja potrzebuję dual wielding. Widziałem, że ludzie potrafią, ogarniają to robić bez dual wieldingu. No dobra, no i spróbujmy teraz to zrobić sobie. Już ładnie posolone i tak dalej. No i tutaj teraz musimy sobie troszkę pomieszać. Ładnie. Możemy troszkę zwiększyć ogień, żeby teraz się coś działo. No i sobie mieszamy tutaj. Pięknie. Oczywiście może da się to też robić bardziej statycznie, jak najbardziej.
Dobra, coś, coś takiego powiedzmy. Okej. Dobra, tutaj zalejemy, tu zalejemy. Wszędzie z każdej strony zalejemy. Tutaj oczywiście z tych ścianek bierzemy te, te, te. No i okej. I teraz nam się robi niby, nie? Oczywiście ruszamy sobie tym. Jest... Lepiej się robi. No i teraz tak. Widzicie, to jeszcze, jeszcze jest płynne te żółtko. I teraz tak. Trzeba zrobić sobie taki bajer. Teoretycznie ta strona jest e, zrobiona w miarę, nie? Więc bierzemy i sobie to przesuwamy ładnie. O. I teraz tak. Przesunę sobie to troszkę tak, tutaj. Teraz przydałoby się, o właśnie, to tak przerzucić. Pięknie. I teraz dosłownie tylko chwila. Tylko chwila. Dobra, styka, wyłączamy. Możliwe, że nawet już za długo siedziałem z tym. I oczywiście na to sobie rzucamy jeszcze tylko troszkę ozdoby. Pamiętajcie, to trzeba tak sobie obrócić, jak jeszcze to żółtko jest e, takie płynne na, na górze, na wierzchu. Bo wtedy jak to zawijamy i damy na talerz, to jeszcze pod wpływem ciepła one się bardziej zetnie. E, ale oczywiście w tym e, omlecie chodzi o to, żeby one się do końca nie ścięło, tylko było takie, wiecie, takie, takie... Teraz spróbujmy sobie to przeciąć, zobaczymy, czy jest jakieś takie mokre chociaż w środku. Jest. Tu się troszkę wylewa. Tu się troszkę wylewa. Sprawdźmy, czy to jest dobre. No i to jest świetne właśnie. Mm. No po prostu palce lizać pozytywnie. O to właśnie chodzi. Z wierzchu wygląda na takiego już fajnego placka. A właśnie wewnątrz jeszcze takie delikatnie, taki, takie soczyste. Mm, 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 mm. To jest właśnie kingpiński przepis. Czemu kingpiński? W trzecim sezonie Daredevila Kingpin robił to dla swojej ukochanej. I jak pierwszy raz to zobaczyłem, to stwierdziłem, że kurwa, jakie to jest fajne. Ja dla mojej ukochanej rzadko kiedy takie robię, a jak już robię, to takie mocno już ścięte. No bo tak jak mówię, Chibi gustuje w bardziej ściętych jajcach. <laughs> Mm. Jeszcze ten szczypior. Szczypior, sól. No i kwintesencja po prostu jajka. Mm. Tu jakie soczyste było. Mm. Jeszcze te masełko. A byłby jeszcze bardziej puszysty i aksamitny, jeśli na samym początku, kiedy mieszamy jajka, dodalibyśmy tam powiedzmy łyżkę czy dwie jakiegoś jogurtu, albo troszeczkę dolali mleka. Przepyszne. Mm. Mm, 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 mm.
It's over, Garlic Junior